Yeah. Yo, yo.
Słuchajcie, ja jest jedynym człowiekiem chyba, co se spełnia swoje postanowienia noworoczne.
Yo, yo. Yeah.
W zeszłym roku zem se postanowiłem, że nie zacznę biegać i, i zem nie zaczął, i zem se postanowił, że nie zacznę się uczyć angielskiego i zem nie zaczął.
Yeah.
I, i jeszcze trzecie miałem postanowienie, <laughs> bo zem se postanowił, że nie będę oglądał T V P, ale tego mi się nie udało spełnić, bo znaczy do Sylwestra zem wytrzymał, a potem jakiś kod kurwa R czy coś i, i zem oglądał. No i powiedzcie mi, wiecie już, co było ukryte w tych łopaskach? Nie wiecie. No nie wiecie, bo co, <laughs> to co wy wiecie, jak wy nic nie wiecie? W tych tęczowych łopaskach mieli ukryte takie kurwa kody R. Takie, tak, takie są kody kurwa R, że najeżdżasz se i, i słuchasz, co naprawdę śpiewali. <laughs> Ja żem se najechał, ludzie, to mnie czepie do teraz, jak ze, żem se najechał. Jezus. Jezus.
Dalać.
PiS nie bierze, PiS rozdaje, bo jest bardzo bisty zaje. Forsy ciągle mamy w bród, w opozycji tylko smród.
Przecież oni jedną taką piosenką obrazili naszego sąsiada,
Potem z sąsiadem sam poszedł się zalać, bo usłyszał, że wypier ma końcówkę dalać.
pracowników zusu i takiego tego aktora, tego, tego małego, co latał tymi samolotami, tego Toma te Cruza.
I że tylko frajerzy płacą tu na ZUS, mądrzejsi są na wsi i mają krus.
Przecież ten kod kurwa R to każde dziecko sobie mogło zrobić i mogło dziecko usłyszeć nawet, co, co tam oni śpiewali.
PiS nie bierze, PiS rozdaje, bo jest bardzo bisty zaje.
Słuchajcie, to to była promocja normalnie L P G T i, i promocja narkomanii.
Mylą.
Trochę się u nas robi już jak w Stanach, szczęście młodzież mierzy sobie w gramach.
Ja tak na kościół,
A starsi łykają od Maybacha hasła, biją dzwony, węglatony, Bałtyk słony.
ja tak na króla.
Tylko brakuje nam korony, wtedy by się mówiło jej królewska mość, a nie po chamsku, że to zwykły z kotem gość.
Ja tak na, i na zwierzęta, a tak przy okazji.
Zwykły z kotem gość, zwykły z kotem gość.
I dlatego ja gadam, że ten kod kurwa R powinien być zakazany.
Nam przy śniadaniu sprzedają już stoperan, a prezydent się wkręca w telefon youtubera. Śpiewamy ładnie i sączy się banał, że Polska to teraz najlepszy kanał.
Wiecie, ja na koniec wam powiem, jakie możecie mieć postanowienie noworoczne, żeby wam się udało spełnić. Możecie sobie postanowić, żebyście mi wpłacali na Patronite. Jakby się wam to udało, to byście fajnie mieli. To łatwe jest. <laughs> Na razie.